Wstawaj, Maruś.
Witam, z tej strony Darek Czapla. Zapraszam na film z Plecioną.
Startujemy, Team Pleciona.
Tell 'em run it up. I wake up. Yeah. I wake up, flex, thumb down that check, no
Jakie jest podłoże? Oj, to trzeba na ujście rzeczki samo płynąć chyba.
crash might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake.
O kurde, fajne miałem bez jajek.
Jest,
Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Niger, he'll come through in a hurry. Those London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself, they getting buried. Dance with the devil, used to love playing those games. Made some bad decisions that brought my mama pain. I made a promise to her, swore that I would change. I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up.
Brawo.
Siema mordeczki, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z poprzednich. Nauczyliście się już, mam nadzieję, łowić sandacze z opadu. Pokazałem Wam wspólnie z Natanem na Wiśle w Płocku, jak nauczyć się opadu. Później na Czorsztynie wraz z chłopakami z Pleciony pokazaliśmy, jak łowić sobie sandacze na blatach, w dryfie, na dropshota, w wertykalu. Później pokazaliśmy sandacze na płytkiej wodzie, również w dryfie, w zaczepach, jak robić sobie z zaczepami, jak lokalizować te sandacze w takich miejscach dziwnych, ciężkich. Dlatego jeśli nie oglądaliście tych wcześniejszych odcinków, to koniecznie się do nich cofnijcie. Po kolei idziemy z takim elementarzem sandaczowym. A dzisiaj taki temat No, najtrudniejszy, czyli jak poradzić sobie z sandaczami, kiedy one nie chcą brać, kiedy mamy zmienne warunki pogodowe. Sandacze są bardzo wrażliwe na spadki ciśnienia, na wzrosty ciśnienia, na zmianę pogody, która im towarzyszy. Wiosna, przełom zimy i jesieni, to są takie pory roku, kiedy ta pogoda jest bardzo zmienna. Potrafi świecić słońce, zaraz możemy mieć deszcz, nawet może być wichura śnieżna. No to takie te zmiany dla sandaczy są bardzo ciężkie i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak dopasować się do tych zmian, żeby w wodzie martwej, w której wszystkie łódki tak naprawdę zazwyczaj spływają na zero i gdzieś tam jednej czy dwóm osobom się w taki dzień uda sandacze przechytrzyć, żeby właśnie być w tej grupie osób, którym się udało przechytrzyć sandacza i nie wrócą on z wody o kiju. Dlatego zapraszam.
O kurde, fajne miałem pstrycie, bez jajek.
Jest. Małajki. Wow! Jezus Maria. Ale poleciał. Piękna rybka. I prosto. Niezawodny long.
Dobór miejsca przy łowieniu sandaczy w takie dni, kiedy one nie biorą, jest tak naprawdę kluczowy, ponieważ częste zmiany miejscówek mogą doprowadzić do tego, że ominiemy okres, kiedy sandacze tak naprawdę będą skłonne do żerowania. To nie oznacza, że będą żerowały. Od nas będzie zależało tylko, czy my dopasujemy się w bardzo wybredne tego dnia ich gusta. Dlatego trzeba się skupić na miejscu, w którym wiemy, że są sandacze. Jeśli znamy wodę, no to okej, to płyniemy na to miejsce, gdzie wcześniej nam sandacze wychodziły i go cały dzień pilnujemy. Najlepiej obrać sobie taki obszar 100 na 100 i obławiać go w dryfie, ponieważ tutaj, jak powtarzam po raz kolejny, ich gusta będą wybredne. W dryfie jednemu sandaczowi możemy w kilku różnych wersjach zaprezentować tą przynętę, a i tak zazwyczaj w takie dni brania będą pod samą łódką, więc dryf tutaj wygrywa nad kotwicą. Wiadomo, na rzece dryf jest zastosować niezmiernie ciężko, szczególnie z szybkim uciągiem. No dlatego wtedy stawiamy na kotwicy, no i pilnujemy tego miejsca i tutaj bardziej kombinujemy z przynętami, z kolorami przynęt, bo tutaj też, jeżeli zmienia nam się pogoda, to im zmieniają się upodobania sandaczy. Wiele razy mieliśmy tak, że rano reagowały nam na longhorny, które są smukłymi gumami, a później na przykład po południu już pogoda się odwróciła i nie chciały longhornów, odgryzały im tylko ogony, a wolały przynęty krąpiopodobne, czyli takie na przykład jak jest Strike Shad. W Strike Shada waliły silnie. Dlatego tu trzeba cały czas kombinować. Jak się zmieniają warunki atmosferyczne, my też zmieniamy przynęty. Tak samo obciążenie. Na tej samej głębokości rano może wychodzić nam w zależności od głębokości, na 18 gram, a później na 20 gram.
2 gramy mogą zrobić w takie dni diametralną różnicę. Dlatego tutaj trzeba kombinować ze wszystkim, łącznie też z kolorami. To nie jest tak, że jeżeli łowimy na wodzie czystej, to raczej będziemy stosowali kolory stonowane, naturalne, albo na wodzie mętnej będziemy stosowali kolory jaskrawe. Tu musimy się też cały czas dopasowywać. To są sandacze, to są zmienne warunki atmosferyczne. To jest po prostu jak z kobietami. Tego my nie jesteśmy w stanie zrozumieć, no nie? Nie, bania tego nie obejmuje. My po prostu musimy doświadczalnie próbować, co im w danym momencie będzie pasowało. Może być tak, że wyjdzie słońce na prześwietlonej wodzie i będą reagowały na przynęty ciemne albo na przynęty jaskrawe, bo taką będą miały teraz tak upodobania w głowie, więc musimy kombinować, zmieniać. Jedna osoba, jeśli jest na łódce, może cały czas łowić na klasyka, jeśli ustają brania, a druga cały czas kombinuje, bo może w tym momencie coś się zmieniło i coś innego będzie lepiej im pasowało.
Duży longhorn, mała ryba.
Dobór sprzętu w takie dni też może okazać się kluczowy. Ja osobiście lubię łowić na ciężki sprzęt, czyli sandaczowy powyżej 50 gram. Gruba plecionka, nawet do 0,20 stosuję takie plecionki, ponieważ no, wiele dużych sandaczy straciłem przez to, że nie miałem mocy, żeby go wciąć i potem uznaję taką zasadę, że sandacza holuję jednak na zaspawanym hamulcu, nie daję mu ani grama luzu, żeby dużej ryby, nawet takiej koło 90 cm, nie stracić i nie dać jej pójść po prostu z roli. Jednak w takie dni zejście na lżejszy zestaw, czyli odchudzenie zestawu, odchudzenie plecionki, zastosowanie delikatniejszego kija może okazać się strzałem w dziesiątkę, ponieważ wiadomo, im grubsza plecionka, tym w wodzie wydaje ona więcej hałasu, który może rozpraszać niesforne sandacze tego dnia. To tak jakby kobieta miała w tego dnia po prostu okres. Po prostu jedna najmniejsza rzecz może ją wyprowadzić z równowagi albo jej po prostu nie przypasować. Tak samo tutaj sandaczowi. Będzie szumiała plecionka, no i on już nie podpłynie, już zlekceważy to po prostu. Dlatego cienka plecionka, delikatniejszy zestaw będzie bardziej czulszy, lepiej go poprowadzimy, precyzyjniej. No i wtedy <clears throat> mamy szansę właśnie przechytrić sandacza nie raz. To się nam już sprawdziło, aczkolwiek trzeba się liczyć z tym, że nawet duże sandacze tego dnia, one będą gryzły delikatniej, będą delikatniejsze brania, nie będziemy mieli takich mocnych uderzeń, często będą przesiady wtedy i już niestety delikatnym zestawem możemy nie wciąć takiej ryby. No i teraz pytanie, czy stosować do zbrojki?
Jeśli mamy wodę czystą, mało zaczepów, to oczywiście bym takie dozbrojki zastosował, ponieważ w te dni tracimy najwięcej przynęt tutaj z drugiej strony, bo sandacze po prostu nam podgryzają ogonki. Jednak z doświadczenia 90% tych odgryzionych ogonków to są małe ryby. My to sprawdziliśmy na doświadczeniu i jak stosuje się dozbrojki,
To biorą gnojki. Ostatni longhorn, już takich nie produkują. To już pójdzie do tak zwanej skrzyni pamięci.
O, prawdę mówisz.
Longhorny nie mają lekko, ale u Roberta nic się nie marnuje. Nie ma, że ogonek będzie obcięty. W ogonku jest zmyłka kobyłka.
Sam nos.
Nowy longhorn 18 cm. Będą na niego brały również nieduże ryby, ale przy niedużych rybach szybko ta przynęta by się nam zużyła, więc potrzebna jest dozbrojka. Nie ma na rynku dostępnych tak aż długich dozbrojek, żeby można było je wbijać dobrze w ogon po całości. Dlatego dozbrojkę najlepiej jest dozbrajać przez hak. Jednak dla bezpieczeństwa trzeba tą dozbrojkę, która lata na haku, zabezpieczyć. Można to zrobić prostą folijką. Nakładamy folijkę, przebijamy, później trzeba zapalniczką ją obsmolić. Tak zwane smolenie folii.
Prawie jak smolenie grzyb.
No, kto smolił grzyby w przeszłości, to wie, co to znaczy. Tak obsmolona folia tworzy tak zwanego grzyba. Obsmolony grzyb pięknie blokuje, czyli ryba bierze i nie ma szans, nawet jak wyprzedzi dozbrojkę. Zobaczcie, ja szarpię to na wszystkie strony. Jest blokada na haku, nie ma szans ta dozbrojka zlecić. Także jest to wygodne, nie blokuje przede wszystkim ruchów gumy, bo po całej długości, o, jest to taka podwójna wbita i przynęta jest pięknie dozbrojona. O, ładny!
Podbierzesz go, Michał, bo ja nie wiem.
Podbierak, podbierak,
Po co podbierać? Już?
piękny podbierak się rozkłada, zobacz.
O.
Zbiera, dawaj go!
Jest, piękny, na longhornika. Dzisiaj bardzo mamy niemrawe sandacze. Wczoraj reagowały na agresywnie, a dzisiaj dosłownie nie można nawet jigować. Także trzeba w ten sposób pozwolić przynęcie opaść.
I wybieramy. Takie przeciąganie. Sandacze nawet nie biorą, tylko dosłownie siadają na... Czujemy, jak idzie po kamieniach, spada guma z kamienia i już jest tylko opór i wtedy wcięcie. Nie ma uderzeń, ryba po prostu siada. To jest to są sandacze, one są tak chimeryczne, z dnia na dzień zmieniamy prowadzenie. Wczoraj reagowały na agresję, a dzisiaj trzeba po prostu się do nich dopasować. A i tak najwięcej brań jest pod samą łodzią, dlatego to jest ciągłe kombinowanie. O kurwa, na włosku już wisi.
Oj, ładna rybka, a już spadł.
O kurde!
Aż spadł.
W ostatniej chwili. Przynęta jest przy samej łodzi. Często się zdarza, że sandacz po prostu ją odprowadzi. Robię sobie jeszcze z sandaczem często taką rundkę po prostu. Bardzo pomału ciągnąc. Nie robiąc tak, nie robię takich ruchów jak większość, czyli podbijam. Nie coś takiego, tylko po prostu o, w ten sposób. Takie prowadzenie. Dosłownie bujanie nawet łodzi często wystarczy.
Ja nie mówię, że to musi być za każdym razem, bo bywa też tak, że po prostu sandacz podejdzie pod łódkę, jak będzie słońce, to w cieniu łódki zostanie i będzie pod łódką stał. I dlatego właśnie często mamy pod samą łodzią brania, dlatego żeby on nie odszedł, co jakiś czas sprawdźmy, czy on nie stoi. I właśnie w ten sposób sprawdzajmy. No w dryfie jest łatwiej, bo w dryfie napływamy i często po prostu przepływamy chwilę sobie w wertykalu, połowimy. I tak jak mówiłem kiedyś, często jest tak, że wędki leżą, nawet się nie ruszają, tylko fala je porusza, my łowimy, przez ryby przepływamy, a on w taką wędkę po prostu w małą, ruchomą przynętę uderzy. Tu też jest to istotne, że po prostu w takie dni mogą po prostu chcieć jak najmniej ruchu przynęty.
Piękny rzut. Jak widać, jest to bardzo uniwersalna wędka. Używam kołowrotka nowego z serii Quick 7 4000. Do tego moja ulubiona wędka ze stajni Dama Effzett Impulse 240 21 56 gram. Bardzo dobrze sobie radzi z małymi rybami. Małe ryby takie do 60 cm po prostu wlatują na pokład. Wypluł! Hehehe.
Kolejnym kluczowym aspektem w ciężkie dni jest prowadzenie przynęty. Większość sandaczowców przyjęła już podwójne podbicie za klasyk i tak naprawdę tylko od święta zdarza im się zrobić coś innego. Podwójne podbicie, no może nawet pojedyncze, tak naprawdę w te ciężkie dni sprawdza się zazwyczaj najgorzej. Sandacze potrafią przechodzić z jednej skrajności w drugą skrajność. Ciśnienie może spowodować to, że będą przybite do gleby i nie będą się z tej gleby ruszały. Wtedy sprawdzi się lepiej tak zwany przedłużony opad, powolne prowadzenie przynęty, czyli przeciągamy tą przynętę i tylko tak naprawdę wybieramy luz kołowrotka. Tak głównie łowi Sebastian Kowalczyk na Wiśle, ale tu też nie ma co popadać tak naprawdę w rutynę, że jak jest ciężki dzień, to prowadzimy przynętę w ten sposób bardzo wolno. One, mówię, przechodzą ze skrajności w skrajność, więc może się zdarzyć tak, że ciśnienie je też z dna podniesie, będą musiały wyrównać się i podnoszą się dnia, będą wyżej. I wtedy trzeba podbijać przynętę bardzo wysoko, czyli nawet nie nad garstkiem, tylko aż nad głowę podnosić kij i też tylko wybierać luz z kołowrotka. Wtedy przynętę możemy nawet długim kijem podbić na 2-3 metry nad dnem i często jest to wtedy receptą na sukces, bo one nie stoją przy dnie. Jak prowadzimy przynętę przy dnie, to po prostu te sandacze wtedy omijamy. Warto stosować takie techniki, kombinować raz jedną, raz drugą. Mówię, tu nie ma co patrzeć na pogodę, bo jednego dnia sprawdzi się jedna technika, a drugiego dnia sprawdzi się zupełnie co innego.
Bardzo ładnie.
Piękne uderzenie.
Od razu z pierwszego ustawienia. Och, jak wyskoczył z wody, ale knaszka. Ale fajnie chodzi.
Silny. Kurwa, wskakuję mu w zęba w gębie.
Fajna rybka już, Darek. Zobacz.
Wrócił w dobrej kondycji.
Nie sztuką jest złowić sandacza, kiedy inni łowią, kiedy każdy ma na łódce po 5, po 10 sztuk. Ale uwierzcie mi, że jeżeli złowicie jednego sandacza w taki dzień, kiedy wszyscy inni nie połowią, to taki sandacz będzie Was cieszył 10 razy bardziej niż 10 sandaczy złowiony w dzień, kiedy wszyscy połowili. I tego Wam życzę, kombinowania, kombinujcie, nie poddajcie się, pamiętajcie, dopóki jest się nad wodą, to wszystko wydarzyć się może. Oczywiście życzę Wam jak najmniej takich dni, życzę Wam, żeby ryby Wam wychodziły tej jesieni. Widzimy się już niebawem przy kolejnych materiałach z nadwody. Subskrybujcie kanał, mordeczki, i do zobaczenia. Elo!